Elo, elo, trzy dwa zero Boreczek, z tej strony oglądacie kolejny odcinek na moim kanale. My jak zwykle jesteśmy w Uncharted, no i w poprzednim odcineczku skończyliśmy ustawiać tutaj sobie te, e, tych rycerzy. Mm, no i dziś wchodzimy do kominka. Jak Mikołaj.
Okej.
To znaczy Mikołaj wychodzi, ale my wchodzimy.
Ja pcham, ty ciągniesz. Na trzy, gotowy?
Chwila. Raz, dwa, ciągnij, czy raz, dwa, trzy, ciągnij?
E.
Po prostu ciągnij.
Mam.
<laughs>
Nate? Nic ci nie jest?
Ech. Ta, ta, będę żył.
Jak zwykle musiałem polecieć.
Nie dam rady tam wleźć. Muszę iść tędy.
Jasne. Tylko uważaj na siebie.
Dobra.
Nagroda. Dobra, zobaczmy. Dodatki, nagrody. Broń.
Mam nadzieję, że jest tu druga strona.
Dobra. Dobra, ruszajmy. Zobaczmy, czy tutaj nie ma gdzieś skarbu. Był. Oczywiście, że był.
Co to za hałas? Chyba dam radę się przecisnąć.
Pytanie, czy w tej części będą jakieś stwory. Wciągnij brzuch, Nate.
Co to?
Yy. O Boże. To było obrzydliwe. No jaja sobie robicie. Wow.
O, światło. To dobry znak.
Aha, dobra, mamy wspinaczkę.
Tylko pytanie, czy doskoczę tu? Raczej nie, ale skoczmy. <laughs> A, doskoczyłem, dobra. No i hopka. I dopiero skocz. Dobra. Lecimy w górę.
Wyjście. Dzięki Bogu. Dobra, chyba dam radę się tam wspiąć.
Bump.
To drobiazg.
No rzeczywiście drobiazg.
Niech to.
Oni gdzieś tu są. Odszukać ich!
Muszę ostrzec Sully'ego.
Jak zwykle te patałachy. Mamy broń, ale nie wiem, czy warto zaczynać strzelaninę.
Widzę ich!
Kałach. No i Sully już powinien się domyślić. O Jezu, ta, ta, ta gra jest za głośna. Kiedy w grę wchodzi strzelanie. No, będę musiał przyciszyć to w ustawieniach. Bo to aż wow. Może jest realistyczne, ale... O, przepraszam, to aż kuje w uszy. Wow. Poziom głośności. Muzyka, dźwięki. Mowa, mowa jak najmocniej. Film też głośny. Film może być też głośny. Muzyczka może być ten, ale dźwięki po prostu są za głośne. Jest o wiele lepiej. Choć mogło być jeszcze ciszej. Dajcie mi shotgun. No. Wcześniej przechodzimy do strzelanin. Dość wcześnie. Początek gry, a już strzelamy. Chociaż nie, no w każdym Unchartedzie tak wcześnie strzelaliśmy, więc...
Dobra.
Przyprowadzili swoją małą armię.
Wow, i ta armia całkiem lepiej, dobrze strzela. To nie jest to, co te, te stare Unchartedy, zdecydowanie. Tutaj boty strzelają dużo lepiej. Dobra. Yy, zamknięte. Dobra, gdzie się kierować? To chyba tam, ale nie wiem, czy nie na, na górę, czy na dół. A, na górę, dobra. To jest możliwość wspinaczki, z tego co widzę. Mm, o jeden raz za dużo strzeliłem, co to jest?
Dzięki za prezent, chłopaki.
Wyrzucić.
Tego właśnie potrzebowałem.
Grenady Dejdy. I amunicja do kałaszuchna. Dodatkowe grenady Dejdy.
<laughs> Tego się nie spodziewałem.
Dość szybko poszło. Z tymi chłopami. O.
Dobra, tędy.
Dobra, skurczybyki! Dawaj!
<laughs>
Przepraszam za spóźnienie.
Dzięki za przyjście. Nie ma za co z sali.
Marlowe przyprowadziła tu całą armię.
A. Co tu się stało? Boże święty, ta postać co lata.
Jeszcze ktoś? Leżeć. Dobra, schodzimy. Chyba.
Jakim cudem nas znaleźli?
Musieli nas śledzić, no bo jak inaczej?
Tak o. Za mądrzy to oni nie są, nie? O ty dziadu. Co ja wziąłem? A, uczyniłem, że spadł. He. Skąd jeszcze? Dobra, dojechany tako.
Tam są wieże. Musimy wejść do środka.
Super.
Nie, mikro U S D, ale granat chciałem wziąć. Pozwólcie, że wezmę łyka.
Tędy.
Bo jak się tak gada, to aż gardło zaboli. Dobra. Tędy nie. Jeszcze w górę. Mam nadzieję, że mój głos się w ogóle nagrywa, bo mam takie dziwne wrażenie, że coś się nie nagrywa i aż mnie to boli.
Sully, pomóż mi z tymi drzwiami.
Cały czas sprawdzam mikro. Nie no, włączone jest, więc... Dociśnięte, dociśnięte, ała, jeszcze uderzyłem padem w ten.
Dobra.
No dobra, to którędy?
Nie jestem pewien.
Może spróbujmy zejść na dół.
Ale nie w taki sposób, spokojnie. Dobra, tędy. Tędy. Czemu tak idealnie tutaj pada słońce? Ale to super wygląda, wow.
Hej, patrz na to.
Jakiś bardzo stary trup.
Co u licha? To człowiek Talbota.
Były człowiek.
Były człowiek.
Niemożliwe, dopiero co tu przybyli.
Tak, ale co mogło się z nim stać?
Nie wiem, ale nie podoba mi się to.
A, znowu jakaś klątwa. W sensie, no to jest możliwe bardzo. Gramy w Uncharted'a.
Ej, płytki się wciskają, gdy na nich staniesz. Stanę tutaj, żeby przypadkiem na coś nie nadepnąć.
Dobry pomysł.
Ale nie wszystkie, halo.
Lawrence coś o tym napisał?
Sprawdzę.
Trzy razy to. Dwa razy x. Trzy razy to. Trzy razy x, to i to. Czyli na dobrą sprawę trzy razy to. Raz, dwa, trzy. Czyli stop. Zaczynamy od x-ów, tak? Nie, od tych, y, tych, od tego.
Może trzeba po nich przejść w odpowiedniej kolejności.
Co? Nie goduj. Trzy razy to, dwa razy x, czyli e, raz, dwa, trzy, cz-, nie, cztery, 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 cztery wyszło. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Raz. I teraz tak. Trzy razy, nie, cztery razy to, dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa razy x. Czyli raczej dwa razy x, tak? I musimy iść, stop, dwa razy x, tak? Dwa razy x i cztery razy.
To musi być ścieżka, Nate. Jeśli wejdziesz na płytki w odpowiedniej kolejności, coś się stanie.
<laughs> No, no tak, wiem. E, dobra, czyli teraz dwa razy x i cztery razy to, ale cztery razy mamy to, ale dwa razy x muszę kliknąć jak? Raz, dwa, no i źle, dobra. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. I dwa razy x. I teraz yy, dwa razy x, cztery razy to. Raz, dwa, trzy, cztery. Przez przypadek kliknąłem coś innego. Ajajaj. Źle, raz. Ale to stop, dobrze kliknąłem, tak? No to, niebieskie, tak. Dobra, chwila. Raz. Dwa razy x. Przez przypadek można kliknąć coś innego i wtedy już się psuje, ale to ja nie wiem, jak przejść tam. X-em się skacze, dobra. Raz, dwa. Dobra, już wiem. Przecież można przeskakiwać, tak? Raz.
I teraz możemy przeskoczyć tak szczerze na to. No i przeskoczyłem. Chociaż nie no, wtedy wskakuję na to. To cztery razy to. To, to skok stąd tu. Wskakuję wtedy na to. Dobra, a, a potem muszę trzy iksy, czyli wskakuję tu raz, dwa. Raz, dwa, nie, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Tak, dobra, już wiem chyba. Ajajaj, to będzie irytujące, serio. Gdzie to się blokuje zaraz? <clears throat> Co, ja coś źle robię? Może ja wchodzę na złe T? Nie, no dobre wchodzę, halo. Albo można pójść inną stroną, patrzcie, raz. Teraz dwa x, nie? Ale nie można przeskakiwać, trzeba iść po ścieżce. Przejść po kaflach od... Boże, ja to już wiem od nie wiem kiedy. Teraz cztery T, raz, dwa, trzy, cztery. No, to chyba tak. Wtedy wciskają się dwie T. A! Tędy można przejść, no tak. No to nie pomyślałem o tym. No i kliknąłem coś innego jeszcze, ja pierdolę. Po prostu wolniej.
Źle to zrobiłem, czy co? No dwa x, tak? Halo. trzy T, dwa T, cztery T, trzy T i T. Dobra. Hmm. No i przez przypadek wejdę na tamto, no ja pierdolę. Dobra, jesteśmy po cięciu i wydaje mi się, że teraz to już chyba będzie dobrze, choć tutaj y, jest to troszeczkę inaczej pokazane. Wiecie co, ta gra aż mi sama pokazała, jak to zrobić, bo zobaczcie, że tutaj używamy aż trzech x-ów, widzicie? Jak wychodzimy po tych yy, daszkach, idziemy na T i ma, używamy aż trzech x-ów, gdzie gra pozwoliła używać tych x-ów tylko dwóch. Mamy tutaj trzy daszki, dwa x-y. A tutaj mamy cztery daszki, trzy, cztery daszki, raz, dwa, trzy, cztery i trzy xy, więc yy, no nie wiem, po prostu może coś źle zrozumiałem, ale
Tak jest! Udało się!
mm, trwało to trochę za długo. Skupienie i nerwy sięgły zenitu.
Egipskie ciemności. Poświecisz nam?
Dobra.
Dobra, ale jesteśmy dalej, jest dobrze.
Wow, to chyba jakieś laboratorium.
Tak, to ma co najmniej czterysta lat.
No zdecydowanie.
Daj więcej światła, Sully.
Jasne.
Hm, to chyba laboratorium alchemiczne.
Chyba.
Moment. Czy to miejsce coś ci przypomina?
Tak, tę kryjówkę Marlowe, skoro o tym mowa.
Sully, to laboratorium Johna Dee.
Tak daleko? We Francji?
Pewnie prześledził wskazówki, cofając się do krucjat. Tak jak Lawrence.
Nieźle.
Hej, patrz.
Ech, znowu pismo sabejskie. Ale co to za symbole? Chciał chyba coś odszyfrować. To jakaś wiadomość napisana po henochiańsku.
Dasz radę to odszyfrować?
Nie.
Spróbuję.
No nie gadajcie, że znowu ja mam coś zrobić.
Ołtarz strzeże wejścia do zaświatów. Hmm. Używał magii do wywoływania duchów.
Tak. Albo w ołtarzu znajdowało się sekretne przejście.
A, dobra.
Pomóż popchnąć.
To było w sumie w miarę mądre sali.
Ej, popatrz tylko.
Wrota do piekieł.
Łebski skubaniec.
Dziękuję ci.
Nie ty, John Dee.
Z tej strony jest drabina, bo już chciałem puszczać ogólnie, nie? No, dobra. W sensie byliśmy wcześniej w jaskini, ciekawe czy się nie dało z tamtej jaskini bezpośrednio dostać tutaj.
No proszę. Sali, daj ogień.
Tak.
O, od razu lepiej.
Któregoś dnia będziesz musiał zadbać o własne zapałki.
O czym ty mówisz?
O tym, że jest już koniec odcinka. Jeśli y, on się wam spodobał, on się wam spodobał, no. Jeśli spodobał się odcinek, zostawcie łapę w górę i subika na kanale. Ja się już będę z wami żegnać. To było na tyle. Na razie.